Dzisiaj moim i Państwa gościem jest były kandydat na posła z list Prawa i Sprawiedliwości, a obecnie wicestarosta powiatu oświęcimskiego, pan Jarosław Jurzak. Dzień dobry, panie starosto.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Panie starosto, na początek taka sprawa, myślę, że bliska mieszkańcom Kęt, a mianowicie dyżury nocne aptek. Rada Powiatu uchwaliła jak, tak jakby harmonogram tych dyżurów, również w gminie Kęty. Dlaczego tak trudno jest to wyegzekwować od aptekarzy?
To jest cały szereg czynników, który się na to składa. Jeszcze kilka lat temu w gminie Kęty nie było z tym problemu i to przede wszystkim zasługa aptekarzy, którzy działali na naszym rynku. Ci Państwo są bardzo rozsądnymi i, i odpowiedzialnymi ludźmi i między sobą zawierali takie porozumienie i układali ten grafik łącznie z dyżurami nocnymi, dyżurami w święta i, i, i w niedzielę w taki sposób, że zabezpieczenie było całodobowe. W pewnym momencie pojawił się podmiot zewnętrzny, sieciówka, która nie była zainteresowana współpracą z tymi podmiotami aptecznymi, które funkcjonują w gminie Kęty. No i cały system się rozsypał, ponieważ kwestie finansowe, które no są istotne, bo to jest jednak działalność gospodarcza, mają znaczenie, bo każdy z tych państwa no, prowadzi to w celach zarobkowych. Umówieni byli tak, że apteki kończyły swoją pracę między godziną siedemnastą i osiemnastą i zostawała tylko jedna apteka z dyżurem nocnym. W tym czasie między godziną tą osiemnastą a dwudziestą trzecią, czwartą ta ilość klientów, która się pojawiała, zabezpieczała jak gdyby te koszty, które są w tych godzinach nocnych, gdzie będzie dwóch, trzech klientów. A jednak koszty nocne utrzymania pracownika są dość spore. I taki podział, który, który zastosowali aptekarze w Kętach, był no, sprawiedliwy, oni się na to wszyscy godzili i, i to było fajne. Pojawił się nowy podmiot, nie wszedł w to, wydłużył czas pracy swojej apteki do godziny bodajże dwudziestej trzeciej czy dwudziestej czwartej, więc automatycznie opłacalność dyżurów nocnych się skończyła. Na powiecie istnieje obowiązek zabezpieczenia pracy aptek i ustalenia tych dyżurów, przy czym prawo w tym zakresie jest nie, niejednoznaczne. Z jednej strony nakłada na nas obowiązek, z drugiej strony nie mamy żadnych narzędzi do egzekwowania tego i tym samym no, ten zapis jest troszeczkę pusty.
Narzędzie egzek...
My oczywiście konsultujemy to, wysyłamy ten harmonogram do, do aptek.
I również z włodarzami poszczególnych gmin staramy się to uporządkować, bo no łatwiej jest wójtowi czy burmistrzowi z, z lokalnym biznesem rozmawiać, czy z lokalnymi aptekami ustalać te kwestie. No i na ten moment udało się doprowadzić do takiego stanu, że mamy dyżury tylko w dni świąteczne, natomiast nadal nie mamy tych dyżurów nocnych, nad czym ubolewam. Wysłaliśmy pismo do, do Izby Aptekarskiej, bo ona tutaj jest też władna w tym zakresie. No i czekamy na odpowiedź, jak, jak się ustosunkują właśnie do tego, do tych kwestii związanych z, z dyżurami nocnymi.
No, czy myśli pan, że uda się to w końcu jakoś załatwić?
Chciałbym, żeby tak się stało. Powiem tylko tyle, że problem polega też na tym, że z jednej strony apteki prowadzą działalność gospodarczą, tak jak każdy inny podmiot, przy czym troszeczkę są na uprzywilejowanej pozycji, bo jednak mamy do czynienia z taką sytuacją, że część leków jest refundowanych. Piekarz czy, czy rzeźnik nie ma refundowanego zakupu towarów, który jest u niego. Natomiast no, aptekarze jednak mają troszeczkę bardziej luksusową sytuację, bo część leków refunduje państwo i tym samym ta ilość pacjentów, klientów, która się pojawia, jest znacznie większa. Więc myślę, że tutaj jest takie pole do, do uzgodnień, które dałoby z jednej strony szansę no, jakiegoś takiego kompromisu, który by jednak w, powodował, że apteki będą zobligowane do zagwarantowania tych dyżurów nocnych.
A myśli pan, że kiedy to się stanie?
Wie Pani co, myślę, że to się wszystko sprowadza do, do rozmów, dyskusji i, i wspólnych ustaleń, bo jednak wymuszanie czegoś e, e, nawet przy użyciu środków prawnych no nie zawsze przynosi pożądane efekty. Chciałbym jak najszybciej, a, a trudno jednoznacznie powiedzieć, czy to się stanie w tym tygodniu, czy, czy w tym półroczu.
A czy powiat planuje jakieś zmiany w szkołach ponadgimnazjalnych w gminie Kęty? Oprócz oczywiście wprowadzenia teraz tych klas branżowych, bo to jest w nowej reformie.
Zmiany na poziomie gminy Kęty w szkołach średnich nie są planowane. Poza tym, że gimnazjum, które funkcjonuje przy powiatowym zespole numer jedenaście Szkół Wyspiańskiego, zostanie, zostanie wcielone do liceum i te klasy do momentu wygaszenia, czyli przez najbliższe jeszcze dwa lata będą funkcjonowały w, w ramach liceum. Pozostałe placówki będą funkcjonowały w ramach tej sieci, która istnieje, czyli szkoła no, taka ściśle techniczna i sportowa Kopernik i Dąbrowska jako liceum o takim zacięciu, takim profilu artystycznym. I Wyspiański oczywiście.
Dobrze, a dlaczego Ministerstwo Sportu i Kultury obecnie mm, tak jakby zabrało środki na obiekty sportowe, na przykład, nie wiem, na salę, budowę sal gimnastycznych z Urzędu Marszałkowskiego i przeniosło do siebie do ministerstwa i teraz ministerstwo będzie rozdzielało te dotacje na poszczególne gminy. Dlaczego tak się stało i co to ma na celu, co to ma ulepszyć?
Państwo, no mnie jest trudno odpowiadać na, na takie pytanie, bo, bo No, nie mam takiego zakresu wiedzy w tym zakresie. Jedno jest pewne, my w, akurat w przypadku inwestycji sportowych mamy zaplanowane środki blisko milion złotych na inwestycje przy P Z numer jedenaście, czyli przy Wyspiańskim, na budowę boiska sportowego. No i to będziemy realizować. Uda się pozyskać środki, to na naszym przypadku jest no, bez znaczenia, czy to te pieniądze będą z ministerstwa, czy, czy z Urzędu Marszałkowskiego, byle by one się pojawiły jako dofinansowanie naszego zadania. No, być może jakieś to jest uwarunkowanie, które ma istotne znaczenie, jeżeli chodzi o podział tych środków, natomiast dla nas ważne, żeby się środki pojawiły.
Dobrze, a jak pan ocenia kadencję burmistrza Klęczara?
Państwo, tak, osobistych odniesień wolałbym nie robić, ponieważ no, nie chciałbym się wdawać w taką pole, poli, polemikę na poziomie Krzysztof Klęczar, Jarosław Jurzak.
Dobrze, ale chciałabym po prostu plusy i minusy postępu.
Natomiast, natomiast mogę się odnieść do, do samej funkcji, do, do, do funkcji burmistrza jako takiej i tutaj jak najbardziej. Wiele kwestii mam ten, ten, ten przywilej, że jestem kęczaninem i, i kocham swoje miasto i, i gminę i to takim jestem patriotą lokalnym zdeklarowanym, więc jako wyborca mogę, mogę pewne rzeczy ocenić w sposób taki, no jak po dwóch latach kadencji one wyglądają. Nie podoba mi się fakt i myślę, że nie tylko mnie, że podatki są podnoszone. To jest rzecz, z którą nie sposób się zgodzić i, i, i jej przyklasnąć. Nie podoba mi się fakt podnoszenia opłat za, za wywóz śmieci, bo to każdego z mieszkańców dotyczy bezpośrednio. I, i te kwestie bez wątpienia no, no nie cieszą się popularnością, można opowiadać różne rzeczy, natomiast nigdy wzrosty opłat, czy też jakaś egzekucja ze strony państwa, czy też ze strony w tym przypadku gminy większych środków, no nie cieszy się popularnością. To mi się nie podoba i, i to, to jest rzecz, która, która bezpośrednio rzutuje na, na jakość życia mieszkańców i też w mojej ocenie negatywnie wpływa na, na fakt pojawiania się nowych podmiotów gospodarczych, bo czym wyższe podatki, tym mniej tych podmiotów na miejscu. Kwestia długu, na którym zbudowano jakiś tam kapitał, no okazuje się, że dług nie został spłacony, nie zostało to w taki sposób przeprowadzane, jak, jak było mówione. Po prostu nie tylko, że zaciągnięto nowe zobowiązania, ale też rozłożono to w czasie, co de, de facto powoduje, że w latach to zadłużenie będzie po prostu większe.
Dobrze, a jakieś plusy pan widzi?
Myślę, że plusem jest wykupienie boiska piłkarskiego na potrzeby gminy od, od syndyka. To akurat w W Kętach ma znaczenie z tego względu, że z historią klubu T S Hejnał jest związanych mnóstwo osób i to, i to jest istotne. Co do genezy i zadłużenia i spowodowania takiej sytuacji, że gmina musiała to wykupić i to dwukrotnie, bo, bo burmistrz Olejarz poprzednio też doprowadził do takiej sytuacji, że trzeba to było wykupić, no to, to się już nie będę odnosił, natomiast sam fakt, że to już jest w zasobach gminnych, jest bardzo istotny.
A tutaj co do Hejnału, to czy uważa Pan, że Kęty stać na dwa targi? Bo pracował Pan w Urzędzie Gminy zarządów poprzedniego burmistrza i wtedy ten targ był tworzony.
Mhm.
I jak to było wtedy? Czy po prostu ten targ w rynku miał być zlikwidowany? Takie były plany, czy jak to wyglądało? Czy ma być tak, jak jest teraz, dwa targi?
Targ, który jest ten stary w Kętach, ma takie bardziej znacznie sentymentalne i, i część mieszkańców jest przyzwyczajona do tych drobnych zakupów, które w zasadzie w okresie tym letnim czy, czy, czy tym cieplejszym tam dokonują i uważam, że on jako taki element dodatkowy w mieście powinien występować. Ja nie sądzę, żeby on generował jakieś nadzwyczajne koszty. Co do tego nowego targowiska, powiem tylko tyle. Zasadność lokalizacji tam i w takiej formule była o tyle istotna, że były środki zewnętrzne do wykorzystania i grzechem było nie skorzystać z tego. Jakość targowiska jest bezsporna, bo to jest naprawdę w takim standardzie, jak powinno być, wybrukowane z odwodnieniem, z, z całym zapleczem socjalnym. Plus do tego jeszcze no, nie ma się co oszukiwać. Przychodzą dni Kęt, przychodzą jakieś wydarzenia, jest to wykorzystywane do, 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 do dodatkowych funkcji i, i proszę zwrócić uwagę na to, że te osoby, które bardzo mocno ten, to krytykowały, no teraz same z tego korzystają, bo, bo chociażby z faktu, że został wybudowany budynek, można tam było ulokować dom seniora.
No tak, dokładnie, spełnia różne funkcje teraz.
No, gdyby tego nie było.
Tak, mówi Pan o burmistrzu <laughs> obecnym.
Nie, nie tylko, nie odnoszę się tylko do, do, do słów burmistrza, ale to krytykujących było znacznie więcej i, i, i teraz nagle się okazuje, że jest okej, że jest fajny lokal, że jest zaplecze, że jest zaplecze dla Orlika, że jest zaplecze dla osób handlujących i um, kupujących na, na targowisku. Myślę, że każdy też jest zadowolony, że może podjechać i też w fajnych warunkach, przechodząc pod zadaszeniem, dokonać zakupów na targowisku.
A jakie inwestycje wykonuje teraz powiat w gminie Kęty?
Tych inwestycji jest sporo. Mam tutaj to spisane, ale postaram się tak w przybliżeniu najistotniejsze.
Takie najważniejsze.
To, co się wydarzyło z tych w ostatnim okresie, to jest bez wątpienia ulica Żeromskiego i do niej bym się też odniósł, jakby Pani pozwoliła, ale też Kęckie Góry Południowe, ulica dojazdowa do Alumetalu i do firm, do Tauronu, do, do boczna ulica Wojska Polskiego, to też inwestycja powiatowa, ulica na Włosień, To, to, co się odbyło w ostatnim okresie, ale też mamy zaplanowane inwestycje w Bulowicach na, na Starej Drodze, mamy zaplanowane inwestycje na Witkowicach. Chcemy też zrealizować takie zadanie, które dla mieszkańców Podlesia jest istotne, czyli skrzyżowanie ulicy Szkotnia i Partyzantów. To jest tylko w, tych, w tym aspekcie drogowym. Mnóstwo spraw jest przygotowanych w formie projektów. Za zeszły rok mam podsumowanie, to jest szesnaście inwestycji, które się odbyły. A z takich, które nie dotyczą tych kwestii drogowych, to jest termomodernizacja za no, spore pieniądze P Z numer dziewięć, czyli szkoła imienia Marii Dąbrowskiej, P Z numer jedenaście Wyspiański. Na ten rok jest zaplanowana ta głęboka termomodernizacja szkoły Kopernika, więc tych zadań jest sporo i, no i myślę, że gmina Kęty, jeżeli chodzi o te inwestycje, nie może narzekać. Co do ulicy Żeromskiego, jak Pani pozwoli, bo, bo tutaj w tym temacie
To było chyba przy współpracy z gminą.
e, tak, e, tylko powiem i tutaj tą kwestię chciałbym poruszyć z tego względu, że jestem jakby bezpośrednio tym tematem zainteresowany.
Mhm. Mhm.
Od wielu lat e, zależało mi na tym, żeby to zadanie zostało zrealizowane. E, nie było to możliwe, gdyż nie zrobiona była jeszcze wówczas kanalizacja. W poprzedniej kadencji udało się zdobyć środki i przeprowadzić kanalizację ulicy Żeromskiego. Potem z różnych względów niezależnych ode mnie nie weszło to na końcu poprzedniej kadencji jako zadanie do, do wspólnej realizacji w ramach schetynówek, ale w roku ubiegłym udało się to zadanie wprowadzić. I tutaj muszę się odnieść do pewnych kwestii, które w mojej ocenie są półprawdami albo też niedopowiedzeniami. Otóż był pomysł taki, żeby realizować to zadanie w taki sposób, żeby pozyskać środki ze schetynówek, trzeba mieć odpowiednią ilość punktów. Niestety ten odcinek, który biegnie przez las, aż do połączenia tam z województwem śląskim, jest słabo punktowany. Był słabo punktowany z tego względu, że nie ma tam ani zatoczek, ani chodników, ani przejść dla pieszych i tak dalej. Stąd w punktacji poprzedniej, która obowiązywała, tych punktów można było zebrać zbyt mało, żeby całe zadanie zostało sfinansowane. Propozycja, którą złożyłem panu burmistrzowi, była otóż taka, żeby ze schetynówki, czyli wspólne finansowanie powiat, gmina i, i środki zewnętrzne, zgłosić tylko tą część, gdzie jest zamieszkała do lasu i, i, i gdzie możemy dostać dużą ilość punktów. Natomiast pozostałą część realizować wspólnie ze środków powiatu i gminy. Wówczas zrealizowalibyśmy całość zadania, natomiast tą część, gdzie można pozyskać środki, mielibyśmy w tym zakresie, gdzie te, ta ilość punktów będzie odpowiednia.
Po tej propozycji nastąpiła zmiana regulacji w zakresie schetynówek i okazało się, że istnieje szansa zgłoszenia całości zadania, bo punktowane to jest zupełnie inaczej jako cały odcinek i, i te punkty dają nam szansę powodzenia i zgłoszenia całego zadania do, do, do przysłowiowej schetynówki. I to zrobiliśmy. Powiat zgłosił to, ta, ta, to, to zadanie ulica Żeromskiego była w całości realizowana przez powiat przy wsparciu finansowym ze strony gminy i środków zewnętrznych. I tak wygląda rzeczywistość. Niestety ze strony ekipy pana burmistrza padło sformułowanie, że ja nie chciałem realizować tego zadania. Powiem szczerze, przykra sprawa, cztery lata moich zabiegów i takie podsumowanie, posługując się półprawdami. No nie fajnie się z tym czuję, powiem szczerze.
Jest pan kibicem siatkówki. Co pan, co pan sądzi o kęckiej siatkówce? Czy to dobrze, że, że spadła z pierwszej ligi?
Wie Pani co, tak, siatkówka jest fajna, bo jest mało takiej agresji między zawodnikami, dlatego uwielbiam ten sport i, i dużo takiej, ale takiej agresji pozytywnej i sportowej i bardzo lubię siatkówkę, chociaż przy moim wzroście siedzącego psa to tak do siatkówki się średnio nadaje. I, i, ale lubię, poza tym moje córy przez ładnych kilka lat trenowały siatkówkę i uważam, że, że to jest taka dyscyplina bardzo fajna, dająca dużo satysfakcji i nawet jeżeli to nie jest na poziomie takiego wyczynu sportowego, to mnóstwo pozytywnych cech kształtuje i, i te umiejętności zostają do końca życia, bo to tak działa. Co do pierwszej ligi, powiem tak. Tak się dziwnie składa, że, że, że moja historia zawodowa była związana ze sportem od w zasadzie zawsze. I efekt końcowy jest taki, że nie mogę przeboleć faktu, że czyjąś pracę czternastoletnią zmarnowano w zasadzie w sposób taki, że odbudowanie tego znowu będzie trwało sporo lat. Ponieważ ta ekipa, która tworzyła siatkówkę w Kętach na takim poziomie pierwszoligowym, na ten sukces pracowała przez czternaście lat. Marek Błasiak, Maciek Gruszka, Andrzej Dźwigoń to są osoby, i tutaj jeszcze takie osoby jak Arek Raj, które zupełnie charytatywnie, społecznie, już nie wymienię wszystkich zawodników, którzy tak naprawdę osiągnęli ten sukces, zaczynając od gry na czepaku. To, to jest, to jest coś niesamowitego. W efekcie no, błędnymi decyzjami, niezależnie od tego, jakiego byśmy szukali uzasadnienia dla tych decyzji, jak się zasłaniali literą prawa, efekt końcowy jest taki, a nie inny. Stracić pierwszą ligę po ogromnym wysiłku i, i ciężkiej pracy, ogromnej rzeszy ludzi, które zostawiła w tej idei serce, plus pozbawienie mieszkańców Kęt tej radości przychodzenia na mecze i, i oglądania tej siatkówki.
Przy, nie przyjmuję żadnego tłumaczenia. Dla mnie jest to po prostu coś, kapitał, którego niezależnie od tego, jak się będzie do tego odnosiło, nie wolno marnować, bo to są raz, że ciężki wysiłek, dwa rzeczy, które potem się ciężko odbudowuje. Pewnie znając zapał i, i zdolności e, ludzi związanych z kęcką siatkówką, i tak do tego wrócimy. No,
Jak, za ile lat, jak pan myśli?
ja liczę, że w tym roku będziemy w drugiej lidze.
Mhm.
Myślę, że dzięki temu też pojawią się sponsorzy i nie ukrywam, że na tyle, na ile będę mógł, będę o to zabiegał. Powiem dlaczego. Szanowni Państwo, to jest klub, który w chwili obecnej, pomimo tych trudności, obejmuje swoim szkoleniem ogromną rzeszę dzieciaków. Nie da się budować dobrego wizerunku bez tego modelu mistrza, a ten model mistrza to jest ta chęć grania tak jak starsi koledzy, oglądania fajnej siatkówki, oglądania fajnych zespołów w takiej no, niewielkiej miejscowości i mierzenia się naprawdę z dużymi klubami z, całe, tak, z, całego, z całego kraju.
Posiadanie autorytetu tutaj na...
To są rzeczy, na które się ciężko pracuje latami, naprawdę jedną bezmyślną decyzją można, można to zniszczyć, ale ja uważam, że, że co nas nie zabije, to nas wzmocni i znając ludzi, którzy są związani z siatkówką w Kętach, i tak wrócimy do, do tego. Szkoda tylko, że znowu to będzie okupione tak ogromnym wysiłkiem.
A czy uważa pan, że uda się pozytywnie sfinalizować sprawę gabinetu kardiologicznego w Kętach? Pan burmistrz robi co może, pisze nawet do pani premier. Jak pan uważa, czy to się skończy dobrze?
No, znaczy tutaj tro, to, trochę jestem zaskoczony, bo w momencie, kiedy, kiedy pan burmistrz był w opozycji, jakoś nie, nie przypominam sobie, żeby wypisywał do, do premiera, z którym byli w koalicji, albo do, do wicepremiera, czy ministra Kosiniaka-Kamysza. Jakoś ta aktywność wówczas nie występowała, wręcz odwrotnie. No, wypowiadano się na temat tego gabinetu dość, dość nieprzychylnie. W mojej ocenie są dwie drogi wyjścia z sytuacji. Pierwsza, która chociażby w tym zakresie, który jest możliwy, czyli znalezienia, poszukania kardiologów, którzy by chcieli nawet odpłatnie, ale jednak świadczyć usługi, bo skoro jest sprzęt, skoro jest gabinet, to żeby to żyło, żeby to funkcjonowało.
Dokładnie, gabinet jest wyposażony, stoi i czeka.
Tak, tak, wszystko jest. Tylko niestety na skutek krytyki, która, która była jeszcze w poprzedniej kadencji, część lekarzy, która była i prowadziła działalność odpłatną, zrezygnowała.
Dokładnie.
Część osób, ja rozumiem, że zapłacić, ale część osób jest w stanie zapłacić i skoro jest gabinet, to może chociaż w takim zakresie należałoby zawrzeć umowę z, ze specjalistami, którzy by chociaż w minimalnym stopniu zabezpieczyli naszych mieszkańców. Co do dalszych starań, to myślę, że wszystko jest otwarte, jest reforma, będzie się można starać o nowe, nowe kontrakty i, i ja widzę realną szansę, natomiast no szkoda, że ktoś chwilę temu krytykował, a, a w chwili obecnej próbuje szukać ratunku wszędzie.
No nie do końca to rozumiem, bo była okazja, trzeba było wówczas, kiedy się miało realny wpływ na, na sytuację w kraju przez osiem lat, starać się o to.
A dwukadencyjność dla wójtów, burmistrzów, prezydentów miast jest dobra?
Powiem tak, zdecydowanie tak, przy czym wydłużyłbym kadencję do pięciu lat, ponieważ okres realizacji pewnych zadań jest znacznie dłuższy niż kadencja i pięcioletni okres dawałby tak na dobrą sprawę możliwość faktycznie zaplanowania, przygotowania, zrealizowania zadań i w tym piątym roku wykazania się przed wyborcami rzeczywistymi osiągnięciami i wtedy możliwość drugiej kadencji. Przy czym po dwóch kadencjach w mojej ocenie powinien być jakiś mechanizm, który by pozwalał też tym osobom, które takie funkcje piastują, dalej rozwijać swoją karierę. Z tego względu, że jeżeli ktoś rezygnuje swoich zawodowych funkcji i na dziesięć lat wypada z obiegu, no potem się okazuje, że po dziesięciu latach pracy na rzecz, w tym wypadku po dziesięciu, no na tą chwilę obecną cztery lata, nie ma do czego wracać. Więc tutaj tak, tak, jednak no, no, ten, ten rozwód ze swoim dotychczasowym zawodem tak długi może powodować, że, że trudno się będzie takiej osobie odnaleźć na rynku.
Ciężko wrócić na rynek pracy później. Mhm.
Tutaj powinien zaistnieć jakiś mechanizm, który by w tych kwestiach, ja nie mówię, że zabezpieczał, ale w jakiś sposób ułatwiał dalsze funkcjonowanie tym osobom.
No dobrze, a, mhm, a czy prawo powinno działać wstecz w tym wypadku?
Prawo na pewno nie powinno działać wstecz, natomiast co do regulacji, jakie zapadną, trudno mi powiedzieć, czy ono będzie tak czy inaczej sformułowane. To, to myślę, że rola ustawodawcy. Ja na ten moment nie mam na to wpływu, więc trudno mi.
Dobrze, a tak podsumowując, to jak pan oceni współpracę powiatu oświęcimskiego, oświęcimskiego z gminą Kęty?
Powiem tak, no, trudno mi jest wypowiadać się w, we własnym imieniu. Mogę tylko we, w imieniu powiatu, bo, bo no, będę sam siebie oceniał. Mogę tylko powiedzieć o tym, jak dużo spraw jest realizowanych na, w gminie Kęty. To też nie przypadek, no bo, no bo tych radnych, którzy są z gminy Kęty, w całej, w całej Radzie jest sześciu i, i no, trudno, żeby działali czy podejmowali działania, które by były z niekorzyścią dla gminy. Myślę, że nie ma co narzekać i ta współpraca pewnie zawsze mogłaby być lepsza, ale na pewno nie jest taka, żeby można było krytycznie ją oceniać.
A czy ma pan w planach kandydować na burmistrza gminy Kęty?
<laughs> Powiem tak, Mark Twain chyba kiedyś powiedział, że wierzy w tylko w zdementowane informacje, więc ja powiem tak, że dementuję, jakobym miał startować na burmistrza.
Dobrze, dziękuję panie starosto za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i państwa gościem był wicestarosta oświęcimski Jarosław Jurzak.
Dziękuję Państwu. Dziękuję.